Cześć dziewczyny, przychodzę do Was dzisiaj z demonstracją oraz można powiedzieć, że pierwszym wrażeniem, ponieważ tylko raz używam ten produkt i od razu zmyłam. Jest to EVELINE, takie serum powiększające usta, czyli produkt, który ma nam bezinwazyjnie, bez igły po prostu powiększyć wargi. Nazywa się dokładnie Lip Push Up Serum i zawiera kwas hialuronowy. Przeczytam Wam szybciutko, co tutaj jest napisane. Rezultaty potwierdzone w badaniach. Już po pięciu minutach spektakularne zwiększenie objętości ust i wygładzenie nierówności na powierzchni warg. Czyli mam nadzieję, że to mi pomoże, że powiększę usta, ponieważ ja swoje usta mam dosyć takie, no niewielkich rozmiarów. E, dalej jest napisane tak, po trzech aplikacjach, ale no to już trzy aplikacje nie będziemy tutaj sprawdzać, ale mm, przeczytam Wam, co jest napisane. Po trzech aplikacjach usta stają się pełniejsze, odzyskują wyraźny kontur oraz e, perfekcyjną gładkość. Po dwóch tygodniach zmarszczki wokół ust są wygładzone, skóra y, zregenerowana i odporna na działanie czynników wysuszających. Więc okej, dzisiaj sprawdzimy sobie tą pierwszą wersję, czyli po prostu, że po pięciu minutach ma być spektakularne zwiększenie objętości ust i wygładzenie nierówności na powierzchni warg. Dobra, więc tak się prezentują moje usta przed. Zobaczymy, czy coś pomoże w ogóle. Chciałabym mieć duże usta, no ale niestety natura mnie obdarzyła takim, jaki mam. Kosmetyk z bliska się prezentuje następująco. Tutaj wycisnęłam go sobie na dłoń, to, to jest po prostu taka forma przezroczystego, delikatnie różowego błyszczyka. Dobra. No więc zobaczymy. Nałożymy go. Nie wiem, jak go nałożyć. Może tak po prostu z opakowania. Tak wygląda. I na opakowaniu jest napisane, poczekajcie, sobie tutaj przeczytam, sposób użycia. Nakładaj serum kilkakrotnie w ciągu dnia. No zobaczymy, no ja nałożyłam raz, zobaczymy, jak to będzie działało. E, w ciągu dnia. Po wchłonięciu możesz nałożyć pomadkę lub błyszczyk, czyli to po prostu ma się wchłonąć w, w nasze usta. E, I jest tak, uwaga, lekkie uczucie mrowienia i chłodzenia jest gwarancją działania składników aktywnych. Czyli on ma po prostu nas mrowić, chłodzić i tak dalej. No coś tam czuję na tych ustach. Więc tak, no ja odczekam pięć minut, ponieważ tutaj jest na rysunku napisane właśnie, żeby pięć minut poczekać. I zaraz zobaczymy, czy to coś pomoże w ogóle. <laughs> Więc tak to się prezentuje na razie.
Jeśli chodzi o jakieś tam uczucie, nie klei się, a dosyć dużo go nałożyłam. Jest taki całkiem przyjemny w odczuciu na ustach, oprócz tego, że jest po prostu chłodzący. Nie do końca lubię to uczucie, ponieważ to mi trochę przeszkadza. Tak samo ja nie lubię na przykład balsamów, które są antycelulitowe właśnie i są chłodzące. Nie używam dlatego, po prostu mi to denerwuje strasznie, jak mi coś tam szczypie albo coś. No ale zobaczymy, zobaczymy. Kiedyś miałam taką pomadkę, taki błyszczyk z Wibo, ale on był z jakimiś tam mm, papryczkami chili chyba, czy coś. Strasznie piekł. To nie było chłodzenie, tylko to było strasznie pieczenie i nie mogłam go używać. Po prostu tak strasznie mi to <laughs> bolało wręcz. Więc no, to jest całkiem przyjemne. Nie jest jakiś mocny efekt, taki nie do wytrzymania. Dobra, pięć minutek poczekamy. Pokażę Wam jeszcze szybciutko, jak ma działać to serum. Tutaj jest na zdjęciu efekt przed, a tu mamy efekt po. Więc dajcie znać, czy któraś z Was by się w ogóle nabrała na coś takiego. <laughs> Ja nie wierzę w takie cuda, naprawdę. Ale okej, mam to, to serum właśnie na swoich wargach ponad pięć minut już. Tak to się prezentuje. Dajcie znać koniecznie, czy w ogóle widać jakąś różnicę, ponieważ jak ja patrzę w lusterko, to ja efektu żadnego nie widzę kompletnie. Jest rzeczywiście takie mrowienie, ale muszę Wam powiedzieć, że Carmex na przykład i ten błyszczyk z Wibo z tymi papryczkami chili dużo bardziej mnie szczypało, <laughs> więc nie wiem. Mnie to się jakoś tak nie bardzo podoba, szczerze Wam powiem. Tu jest napisane dokładnie, że po aplikacji rozszerza on naczynka krwionośne i przyspiesza mikrokrążenie, dzięki czemu mikrocząsteczki kwasu hialuronowego błyskawicznie wnikają do głębokich warstw skóry i wypełniają ubytki powstałe z biegiem czasu. Może ja będę używać to częściej, z miesiąc czasu na przykład, czy coś, to może zobaczę jakiś efekt właśnie poprawy konturów. Tak ma być, ale takie no, na pierwsze wrażenie to ja tutaj efektu żadnego nie widzę. Oprócz tego, że troszkę mi te usta właśnie pieką. Ale tak jak mówię, no Carmex i um, ten Wibo bardziej mnie piekło. Więc tak to się prezentuje. A i jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że to się, ten produkt się troszeczkę wsiąka w usta, ponieważ w tym momencie na swoich wargach mam mniej tego produktu niż jak nakładałam. Także no rzeczywiście się troszeczkę wchłania. I jeszcze to, co chciałam zrobić, to zetrzeć ten błysk z ust, ponieważ ten błysk sam z siebie powoduje, że te usta wydają się większe, więc ja go zetrę, zmatuję sobie wargi i wtedy zobaczymy, czy rzeczywiście to działa. No i dobra, tutaj zmyłam już um, cały błyszczyk z ust, zmatowiłam sobie delikatnie usta pudrem i tak to się prezentuje.
A tak się prezentują moje usta po zastosowaniu tego produktu już z daleka. Szczerze powiedziawszy, to ja tutaj żadnego efektu nie widzę. Hmm. Na pewno nie taki efekt, jak tutaj jest przed i po, chociaż bardzo bym chciała, ale wiadomo, że to tak nie będzie i tak nie działa ten produkt. E, dajcie Wy koniecznie znać, pod filmikiem napiszcie mi, czy widzicie jakąś przemianę w moich ustach przed i po, czy widać w ogóle jakąś różnicę, czy stały się może pełniejsze, może kontur się zmienił, nie wiem, cokolwiek. Czy <laughs> widzicie w ogóle jakiś efekt właśnie po zastosowaniu tego serum. I jeżeli go macie, używacie już dłuższy czas, czy też widzicie właśnie różnicę w swoich ustach, czy stały się po prostu ładniejsze. Więc dziękuję Wam za uwagę, pozdrawiam Was serdecznie. Fajnie było przetestować ten produkt. Ja go ogólnie też nie kupiłam sama, tylko wzięłam sobie po prostu na Milk Beauty, bo tam można było z szafy Eveline sobie brać kosmetyki, więc sobie go wzięłam na spróbowanie, taka ciekawostka. A jego koszt to jest chyba szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć z tego co sprawdzałam. Więc tyle. Dziękuję Wam za uwagę, pozdrawiam Was, czekam na Wasze komentarze pod spodem. Buziaki, pozdrawiam Was jeszcze raz <laughs> i do następnego, pa pa.